Więc czym jest Thomas Battle? Thomas Battle to jest seria stworzona przez Darkness_Studios, opowiadająca o ludziach z głowami Tomków, którzy walczą z ludźmi z głowami kremów. Na czym była oparta postać Thomas Mana i Tytan Thomas Mana? Na tym filmiku można zobaczyć ciężarówkę, a dokładniej Scouta i Heavy'ego z Team Fortress 2, którzy jeżdżą tą ciężarówką i przejeżdżają obok Tomka, potem się on na nich wkurza, zmienia się w robota i tak powstał właśnie Tytan Thomas Man z Thomas Battle. Na tym był inspirowany. Obecnie seria ma 4 sezony, ale piąty sezon nadchodzi już wkrótce. Zapewne wiecie, że Thomas Battle to połączenie dwóch bajek, tak naprawdę Teletubisie i Tomek i Przyjaciele, ponieważ są tam ludzie z głowami Tomków i z głowami kremów, czyli te jedzenie, co jadły te Teletubisie oczywiście. Jeśli chodzi o informacje dotyczące sezonu 5 Thomas Battle, to na moim Discordzie są dwa spoilery już, ale one zostaną usunięte po wydaniu piątego sezonu, tak więc się spieszcie, jeśli chcecie zobaczyć. Serwer to Darkness Nevs i darknessnevs.pl. Łącznie dwa serwery, jeden polski, drugi angielski. I przypominam jeszcze, że cała seria rozpoczęła się w 2023 roku, czyli jakiś rok temu. I jeszcze chciałem dodać, że te spoilery zostały zrobione w Pixel Studio, czyli takim jednym pixel arcie edytorze. Te fanarty oczywiście zobaczycie w podsumowaniu sezonu 5 Thomas Battle. Ja byłem Darkness_Studios i się z wami żegnam.